Szczęść Boże, witaj w ten piękny, wigilijny wieczór. Dzisiaj kończy się adwent. W tym momencie, kiedy już zaczęła się wieczerza wigilijna, rozpoczęliśmy świętowanie uroczystości Bożego Narodzenia. To jest moment, kiedy tak naprawdę zbieramy owoc tego naszego czasu, który za nami. Wczoraj pytaliśmy się o smak naszej wiary, zobaczyliśmy, czy jeszcze może trzeba dodać jakiś przypraw do tego, żeby jak najlepiej zasmakować, ale i tak pewnie każdy z nas jakoś może odkrył w tym czasie wytęsknionych, że jesteśmy spragnieni Pana Boga, że sami z siebie nic nie mamy. Pan Bóg właśnie do nas takich przychodzi. Adwent nie miał być okresem, w którym mieliśmy pokazać sobie, jacy jesteśmy super, jacy jesteśmy doskonali. Chcieliśmy odkryć, że potrzebujemy Pana Boga i On się dzisiaj dla Ciebie również rodzi w Betlejem, ale również chce narodzić się w Twoim sercu. Dlatego w ten wigilijny wieczór w imieniu całej ekipy Ewangelii po katolicku chcę złożyć najserdeczniejsze życzenia bożonarodzeniowe. Niech Pan Jezus, który przychodzi na świat, przyjdzie również do Twoich ciemności, do Twojego braku Boga, Chrystusa, Maryi, poczucia, że Kościół ma sens, może do Twojego braku życia w Tobie po prostu. Bóg chce to wszystko dzisiaj wypełnić. Bóg chce wejść i zabrać te wszystkie Twoje grzechy, które odkryłeś w tym czasie. I chce Ci dać nową perspektywę, nowy powiew życia, nową świeżość, nowy smak temu życiu chce nadać. Nie bój się zaprosić dzisiaj Chrystusa. To jest najważniejsza, tak naprawdę najważniejszy element Wigilii, najważniejszy element Bożego Narodzenia, żeby wspólnie razem z całą rodziną albo czasami samemu po prostu przeżyć Boże Narodzenie. Boże Narodzenie w Twoim sercu. I tego Ci życzę. Niech Jezus rodzi się w Twoim życiu, niech rodzi się w Twoim sercu, w Twoich relacjach, niech je przemienia, niech je oświeca sobą i upiększa, abyś z każdego dnia był coraz bardziej Jego, coraz bardziej do Niego podobny i coraz bardziej do Niego, coraz bardziej szczęśliwy, bo Chrystus jest w Tobie. Nic Mu nie możemy dać, ale On nam daje siebie, chociaż może taki mały, chociaż taki może prosty, ale daje nam siebie. Niech Ci Bóg na te święta Bożego Narodzenia błogosławi. I tego błogosławieństwa z radością wielką Ci udzielam. Widzicie, już ta choinka dzisiaj rozświetliła się, bo Chrystus jest z nami. Chrystus narodził się. Naprawdę. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.